Mela Koteluk i Lena Kaufman z zespołem L'Univers, czyli spotkanie dwóch intrygująco podobnych kobiecych światów.
Zasklepiony czysty
Dzień dobry, tu Mela Koteluk.
Mela Koteluk to jeden z najciekawszych muzycznych debiutów ostatnich lat. Już pierwszy album zdobył status złotej płyty oraz dwa Fryderyki. Teledysk Dlaczego drzewa nic nie mówią obejrzało na YouTube prawie 2 miliony widzów. Pozycję Meli potwierdza nagroda imienia Grzegorza Ciechowskiego.
Na jednej scenie wystąpimy z Leną Kaufman. Jest to bardzo ciekawa artystka z Rosji, która ku naszej wielkiej radości przyjęła nasze zaproszenie.
Lenę Kaufman i L'Univers wysoko oceniają zarówno dziennikarze muzyczni, jak i gwiazdy światowego formatu. Wystarczy wymienić lidera Gotan Project czy Ałłę Pugaczową. Cześć, nazywam się Lena Kaufman i jestem częścią Wszechświata oraz zespołu L'Univers, co znaczy właśnie Wszechświat.
My name is Lena Kaufman. I'm from Universe and also my band called L'Univers.
Solowy album Leny sprzedał się w 20 tysiącach egzemplarzy, a popularność potwierdziły nagrody, m.in. prestiżowa rosyjska Golden Gargoyle w kategorii Elektroniczny Projekt Roku.
It's gonna be really interesting perform and collaboration.
Dzisiaj zapowiada się bardzo ciekawy występ z Melą, która jest niezwykłą polską piosenkarką.
I'm gonna sing with Mela, she's an incredible singer.
Na scenie w Rzeszowie spotkanie dwóch zaskakująco podobnych pomysłów muzycznych, dwóch zaskakująco oryginalnych kobiet.
Tylko nie zaniedbuj jej, nie oceniaj zbyt pochopnie.